Tak, lecimy dalej z grajne po bokserka. Dzisiaj do, w tym odcinku dobijamy dwadzieścia tysięcy. No i co, mam nadzieję, że wam się spodoba. Tak to łapencja w górę i subik. Bardzo mile widziałem Discordzik w opisie oraz dywizjon Dziki Gon czeka na was, a my lecimy z pitewką. U, osiem siedem. W ogóle mapa, na której praktycznie nuka kiedyś zrobiłem. E, grałem z pojazdami pięć siedem. E, byłem wtedy petekiem, ustawiłem się w tych tutaj w lasku i strzelałem tutaj na spawna, na osoby kampiące z tej górki. Z dwustu punktów mi zabrakło dosłownie. Wydawało, że widziałem, jakby coś przejeżdżało. Tak mi się wydaje. Ale nie jestem tego pewien. Tak, miałem rację, coś stamtąd strzela teraz. Czy ja słyszę helkę? Tak, to jest nasza helka. Kogo zabiło? A M L dziewięćdziesiąt, groźny pojazd. Kołowiec. I no pozwalają tak zdobyć sobie tą pozycję. Yy, nie rozumiem do końca czemu. Nikogo po tej stronie nie ma. Dobra, to akurat mnie to nie ochroniło, bo nawet nie wiem skąd dostałem. Nie widziałem kolegi z P... A, ło! Nie jestem pewien, czy nie słyszałem przed chwilą samolotu. Mam nadzieję, że nie, bo chcę sobie polatać helką. Po prostu. Mam taką dużą nadzieję, że, sobie, że mi pozwolą polatać helką. No dobra. Tam widzimy, da, kolega się nie żyje. Rozglądam się za czymś na przykład schowanym. Za czymś, do czego normalnie byłby trudny dostęp, żeby coś zniszczyć. Ale nie widzę takiego kolegi. Nasz coś złapał? Nie. No to ja złapałem samolot! Yeah! No, nie wiem, gdzie brat lata tym tajfonem. Gdzieś lata. O. Gdzieś tam. Jest. Nie wiem, czemu się oddala. Po co się oddala, ale lata. Strzelmy sobie gdzieś tam.
Czekajmy, aż będzie troszeczkę bliżej. Tutaj idealna odległość, z której kolega nie uciekł. Mówię. Idealnie. O! Wow, bro, kolega we mnie wleciał. Mamy coś jeszcze? To ten, który we mnie wleciał. Się zupełnie, nawet nie miałem czasu na reakcję. Speedrunner jakiś. Gdzieś tam jest, w tych okolicach. O właśnie, o, złapałem to nawet. Samolot to jest. Ej, dobrze, na razie do przodu, na razie do przodu. No, nic cię nie goni na razie, nie chcę cię martwić. Ale na razie jesteś bezpieczny. Nie, już nie jesteś bezpieczny. No ale trudno. Puśćmy radar na kręcenie się w kółko. trzysta sześćdziesiąt. Ty mogłoby mówić, na jaki radar masz, na jaki masz teraz ustawiony radar. W jaki sposób. Od tyłu. No tego kolegi to się nie... Pelota pasująca na tiery, bym powiedział. To koniec bitwy już jest w ogóle. A to oznacza... Ale ładny. No i chyba kolejna bitwa jeszcze. Uuu, osiem siedem. Nie podoba mi się to. Nie, dziewięć. Jeszcze tej mapy nie lubię. Kurde. Ale nie fakt Stefan. Nie dość, że full upter to jest, znaczy prawie full upter to jest taka mapa niefajna. Nie, czy to jest full upter, czy to jest dziewięć, czy to nie jest dziewięć trzy czasem. To dziewięć trzy jest chyba. Jak sto dziesięć kosztuje i ten sto. To jest chyba dziewięć trzy. Przepraszam bardzo. Dobra, idziemy do przodu ładnie.
Bezproblemowo na razie, ale to jest chyba już niedługo, właśnie jest pierwszy trup już, co prawda przeciwnika, ale jednak. Trup to trup to znaczy przeciwnicy już tu mogą być. Okay, ustawmy się na przestrzale. Nie, coś jeszcze strzela.
Подкалиберным готово! Пулемет готов! Мы на ходу!
Tam gdzieś jest.
Przejęli strefę.
A tam jest groźny. Jak każdy wie. On jest szybki i mały. Znaczy, no, nie jest może jakiś mały, ale malutki też. Ja tutaj stać nie mogę bardzo. A też nie mam jak stąd pojechać. Da, no to muszę jechać.
Цель уничтожена!
Coś tu słyszę. Nie wiem, czy to jest ten obiekt, czy to jest coś jeszcze w tym smoku na przykład. No chyba ten obiekt to jest. No, puśćmy dekapa. I najważniejsze, trzeba znaleźć tego tama. Bo ten tam rucha nam cały team. Aha. Tam coś jest. Ale to nie był tam, to był inny. Też tamowaty taki, ale aha. Znalazłem tama. Znalazłem tama. Kurczę, kurde, co ja tak blisko startuję? Ja do tyłu mogę na tej mapie lecieć. Kurde, ale lecenie do przodu tutaj to jest jakiś scam. Tylko do góry. No hell, na. Mamy samoloty. Kurde, no. Dobra, oni mają jakieś samoloty, trzeba ich poszukać. Mają helkę, która wisi sobie centralnie. Nie wiem, jakim cudem ona żyje, autentycznie. No ja mam nadzieję, że chociaż krytyczne. No, przeładowanie taktyczne. I tysiaczka zrzucił mi to do... I teraz sobie będzie wracał do bazy po więcej tysiaczków. Jeszcze nawet nie musiał podlecieć. Blisko. No po prostu nienawidzę. Nienawidzę samolotu. A ja gdzieś dalej słyszę tą helkę, której krytyczne zrobiłem. O, dobra, już leży. No kurde, naprawdę. To są te momenty, w których chcesz naprawdę odinstalować tą grę, więc nie odpalić. Gdzie jest mój team? Została nas szóstka w teamie? Tak? Siódemka, przepraszam. Siódemka w teamie nas została. Gdzie jest nasz team? Nie wiem, naprawdę nie wiem.
No. S R V sto trzy. No nie udało mi się. Chciałem mu zdjąć najpierw, A, bo jeszcze, jeszcze jedno. Dobra, podjeżdżamy. I szukam tego Warriora pana. I S T R V. No Warriora akurat aż tak bardzo bym spotkać nie chciał. Ale S T R V? Nawet mogę. Zakładając, że mnie nie zmasutuje, powinno być dobrze. Ja mam nadzieję, że mnie ten tam od boku nie trafi. Jakim cudem? Ja nie wiem. O! To jest dron, to jest dron, dobra, to nie jest samolot. Się przez chwilę bałem. A, was. Ale samolot też jest. No, dobili go. Ja jedziemy na B taktycznie. Ska tylko puścić dekapa tak naprawdę.
Tylko tak dalej. Wygrana jest blisko. Леопард! одиннадцать часов. Дистанция триста метров.
Albo nie, dobra, pojedziemy prosto na A. Nie ma sensu. Nie wiem, jaka jest sytuacja na tym, naprawdę nie mam pojęcia. Nuke? Po naszej stronie. trzynaście zero! Boże, ale spocuch. Który, dobra, puszczam. No już nie wykręcę. Nie, bo tak to w sumie nie będę tego kapował, zostawię po prostu.
Nie, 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 nie. Eh. Widzimy jakiegoś furasa na profilowym. Wisi mi to, czy zrobi niuka, czy nie. Szczerze. No, ładnie, kolego. No dobra, jeszcze nie mam maszyn niestety. No ale kolega już wlatuje. Z niuczkiem w środku. No chyba, że coś go jeszcze... Uuu, otagowany. Już zrzucił. Zdążył zrzucić. Zdążył. Zdążył. Bardzo ładnie za tym, ile nam punktów zostało. Nie wiem, ile mieliśmy punktów w tej bitwie. Dwa coś. No to bardzo fajnie, bardzo fajnie. Zaraz zobaczymy, ile nam brakuje. No, jest git. No to do